Siema, siema, przed nami Grand Prix Stanów Zjednoczonych, konkretnie Miami. Będzie to drugi sprint w tym sezonie. Już tutaj prawie 2 razy więcej punktów niż Red Bull, 4 razy prawie więcej punktów niż McLaren. Pierwszy Porsche, trzeci Antonelli, no i goni tutaj Sainza już tylko 8 punktów. No zobaczymy, nawet w najszybszych pit stopach jestem już lepszy też, to widzę. No i tak patrzymy najpierw na te wszystkie remonty i tak dalej. Tu zaraz będzie coś do remontu, 15 milionów, także jest git. My tutaj mamy za 15 dni tylne skrzydło i przednie skrzydło. Skończą się, ale chciałem jeszcze zrobić części. Chciałem jeszcze zrobić tylne skrzydło i to dopiero jak będzie... A to będzie szybciej niż 15 dni. Dobra, to w takim razie muszę chyba przerzucić jednego ziomeczka. Stąd. Tutaj. A, ha. No to dużo mi to dało, że tak powiem. Nic mi to nie dało. Dobra, to wraca ziomeczek. To i tak mamy 2 tygodnie. Jeszcze fajnie by było poczekać na tunel aerodynamiczny. On będzie za 13 dni, to wtedy wszystko będzie super i zrobimy to tylne skrzydło, żeby później już móc badać je do końca sezonu. No dobra, to co, lecimy dalej, bo tu chyba nic nie ma. Scouting, a scouting mogę robić. A nie, to chyba się... A, dobra, teraz jest znacznik, a nie było chyba. Nie wiem. Dobra, tak czy inaczej, przerzuciłem już wszystkie części. Widzę, że tu poprzerzucałem. Stronki, sekcje po 3 sztuki. Nowe zawieszenie mamy. Jeszcze nie jest poznane do końca niestety. Stronki, sekcje czy się robią? Stronki i zawieszenie nowe, czyli sekcje mogę zrobić potem. Po tych stronkach za 2 dni. Czy to mamy stronki? To teraz robimy sekcję, wytwórz. Dobra. Wytworzona część, wiemy. Lecimy dalej. Mamy zawieszenie. Aktualizacja rozwoju kierowcy. Porsche hamowanie, pokonywanie zakrętów, płynność. Kontrola ma lepszą płynność, czyli zużycie opon. Jest malutkie u Antonellego, to fajnie. Ale czy jeszcze ja coś chcę produkować? Pewnie przednie skrzydło. Zawieszenie mamy niby 4, ale w sumie można zrobić kolejne. Bo to i tak się przyda. Już nie będę robił kolejnego.
A oni się coś rozwinęli? On się tylko rozwinął ciut. No ale oni bardziej się nastawiają na rozwój auta. A widzę, że brudne powietrze mi spadło. Żywotność opon jestem pierwszy. Efektywność DRS spadłem. No ale myślę, że tam nie ma jakichś super dużych różnic. Dobra, bierzmy skumulowane i patrzymy, jak to wygląda. Siłka. Nie wiem, czy to jest potrzebne tutaj. Zobaczmy, jak tam zmęczenie, zmęczone. Nie no, damy, żebyście byli wypoczęci lepiej. No, trochę lepiej. Tu można wziąć zrównoważone, myślę. To może odpoczną. Nadal jest 33, jak to wyrzucę. To samo. Nadal 33. Nadal. Teraz to są takie kozaki, że tak na siłowni mogą patrz, klepać, nie wiem. Dobra, tu już nie będę im ładował. Tu zrównoważone robimy, bo i tak już wszystko jest na maksa. To jest tylko takie podtrzymanie, żeby była stuwa. Wszędzie tylko siłka tak naprawdę już teraz zostaje. Tu jest trochę dużo zmęczenia, to trzeba to wyrzucić i zobaczmy. No lepiej, ale chyba jeszcze wyrzucę. 28, no to teraz jest lepiej. Może jeszcze jedno. Dobra, Monako wygląda nawet nieźle. Można to konstruowanie, nie wiem, czy jest coś po Monako. Damy im odpocząć ten jeden dzień, potem będziemy cisnąć. Tu możemy w sumie dać te zrównoważone, to i będzie max, nie? No i jest max. No i dobra. To w ten sposób będziemy rozwijać. Scouting się zrobił, jeszcze nie. To lecimy. Ok, jeszcze mamy parę dni, bo to jest trochę dłuższa przerwa. Jak widzę, Ricardo i Magnussen, Martins Iwasa.
No mamy okres, ale właśnie czekam na to tylne skrzydło 8 dni. To myślę, że tak tydzień jak opóźnimy, to nie będzie tak źle. Trochę szkoda, że się opóźni, ale za bardzo nie mam jak tu tego przyspieszyć. Kolejne sekcje są zrobione. No i jak zobaczymy na części, to teraz jesteśmy bezpieczni. Podwozie i tak do końca sezonu. Skrzydła na razie mamy. Tu są chyba po 4 i tu jest 4. No, zawieszenie jeszcze się robi piąte. Możemy, nie wiem, czy będę robił stronki, czy będę robił sekcję najpierw. Chyba stronki, to zrobimy sekcję. W sensie, że będę robił nową część, no to wyprodukuję tą, której nie będę robił na razie. No okej, no myślę, że tu może być już ciężko, że mogą nas dogonić, ale zobaczymy o podia fajnie walczyć. Tak naprawdę na razie tylko walczymy z Sainzem, jeżeli chodzi o kierowców. Mamy sprint. Pogoda to zobaczymy. Mamy prognozę, że jest ulewa, wyścig, także no będzie ciekawie. Także przechodzimy i ja się widzę z wami w shootouciku. I co tu mamy? 9, 10. Ups. Chyba jesteśmy słabsi. <laughs> Okej, przed nami shootout. Już po treningu, ale miałem przerwę między graniem, więc w sumie nie pamiętam, co się stało. Widzę, że zrobiłem to jakieś ustawienia, nie wiem, czy będą dobre. Ostatnie widzimy, że były 79. Pewnie te będą lepsze, więc mamy 7,5, 13,5, 3 do 7, minus 3, 4, 0, 25. I Antonelli 7,5, 13,5, 3, 7, 3, 4, 5, 0, 25, więc dość podobne. Nie wiem, czy części bolidu zmieniałem. O, nie zmieniałem to, sorry. To trochę zejdzie teraz. A, to no skrzydła jeszcze nie mamy. I zawieszenie już jest, tak? Bo no się badało, ale jeszcze nie do końca się zbadało z tego, co widzimy. No i silnik oczywiście nowy, RS zostaje, skrzynia. Zmieniamy. <clears throat> To samo tutaj. Nawet nie pamiętam, które części miałem wyprodukowane. No dobra. Temperatura chyba 91 stopni opon, żeby je rozgrzeć dobrze. I zobaczmy, nie wiem, jakie warunki będą. Ustawienia zostawiamy, najwyżej poprawimy trochę na Grand Prix.
Green light.
No ma nie padać. Myślę, że od razu spróbujemy.
Nie powinien być jakiś wielki problem. O, dużo osób jedzie. 91 to chyba trzeba przycisnąć trochę na tych oponach. O nie. Już trochę przegrzewa to. Antonelli tak nie rozgrzał szybko.
And we need to look after the tires.
A nie, 96 to coś tu miałem źle wpisane. Ale to może i lepiej. W sensie, że... Dobra, teraz przeniesienie. I co, mam potencjalnych do blokady? Nie. Powinniśmy mieć czysty tor. No to dobrze, akurat przejechał. No to Porsche już ma czas. Antonelli przed Porsche jakieś tysięczne sekundy. W sumie setne. 400. Russell przed nami minimalnie. No ale to jest tylko Q1. Leclerc dalej. Gdzie jest Piastri? Bo on teraz gdzie jeździ? Ferrari. Słabo. No dobra, drugi shootout zaraz. O, czas graniczny to nie będzie taki daleki. Bo widzimy, że tylko 3 dychy od nas. 28,3. Powiedzmy, że to jest czas graniczny. Oczywiście będą nowe mediumy, o, w wyścigu będzie ulewa, to będzie ciekawe. O, 100% u niego ustawienie, tu 96. Tu trzeba będzie pokombinować, ale nie wiem jeszcze w którą stronę. Może nie będę kombinował. No dobra, to lecimy.
So now we have green light.
Poczekamy, aż wszyscy wyjadą. Co by nikt nas nie przyblokował.
Porsche rozgrzana, Antonelli rozgrzana i lecimy. 28,3 mówiłem, tak? No, tak jakoś będzie z tego co widać. Porsche 27,6. Proszę, jak pojechał. Antonelli słabo za to pojechał. Nie wiem, jak to się stało. Więc Porsche na pewno wejdzie do trzeciej kwalifikacji. A Antonelli musi walczyć o utrzymanie. No dobra, spróbujemy nim. Powinien pojechać lepiej. Chciałem zobaczyć jego czas, plus 6. No to w sumie miał
Battery's good when you need it.
lepszy czas niż w Q1, ale tu inni jadą dobrze. Niestety. No dobra, zobaczmy. Pierwszy się poprawił, drugi się poprawił i drugie miejsce finalnie, dobrze. O, znaczy nie finalnie, bo jeszcze widzę, że nas Sainz i Bottas tam jeszcze później wyprzedzili. Sainz to w ogóle 27,3 prawie. Więc no, ciekawie się to zapowiada i jeden zestaw softów, więc trzeba po prostu po dobrym momencie wyjechać. Na końcu jakby były najlepsze, ale poczekam, aż oni wyjadą po prostu. Jest nas dziesiątka. Dobra, wyjeżdżam. Nie wiem, czemu tam ci nie wyjeżdżają. Pewnie wyjadą, kurczę, tak, że mnie przyblokują. Tu będzie 91 stopni. No i nie są dobrze rozgrzane opony. No zobaczymy. I tak więcej niż jedno kółko nie zrobię. Na razie Porsche pierwszy. Ale jeszcze mamy Russella, Sainza, Bottasa.
Antonelli drugi. 27,2 to tyle miał na mediumach Sainz. Dobra, zobaczmy. Może nie będzie pole, ale i tak wysoko jesteśmy. No nie, jest jednak pole. Jeszcze raz, ale tylko. Tak, czyli pierwsze, trzecie, dobre miejsca. 0,4 sekundy tutaj dychę tracił do Sainza Antonelli, więc myślę, że nieźle. Zobaczymy, jak pójdzie w sprincie.